Wprowadzone kolejne elementy wsparcia, tak? <laughs> Panie redaktorze, ja panu powiem tak. Nie tak dawno jeszcze w jednym z kurortów w Polsce w czasie swojej podróży tutaj w ramach realizacji obowiązków prezydenckich zatrzymałem się w hotelu. Bardzo przyzwoitym hotelu, bodaj chyba czterogwiazdkowym. Naprawdę świetne warunki, powiem tak, drogi hotel, jak na polskie warunki. I właściciel hotelu, to prywatny hotel był oczywiście, rozmawia ze mną, żegnaliśmy się, rozmawia ze mną następnego dnia, kiedy wyjeżdżałem, już opuszczałem hotel, dziękowałem za gościnę, za bardzo miłą atmosferę. A on mówi do mnie: panie prezydencie, przywrócilibyście ten bon wakacyjny. Ja mówię, co? On mówi, no dalibyście jeszcze raz ten bon wakacyjny. Ja mówię, panie, w tym hotelu bon wakacyjny? Pan żartuje? Mówię, <laughs> to przecież tutaj przyjeżdżają ludzie Mercedesami do tego hotelu. Tu ludzie przyjeżdżają nowymi BMK-ami wartymi po 500 000 złotych. Co pan... Mówię, bon wakacyjny u pana? On mówi, proszę pana, oczywiście. Mówi, bon wakacyjny. Rodzina przyjeżdża, mówi do mnie do hotelu na tydzień, płaci rachunek kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych, a ojciec wyciąga bon wakacyjny. I 1000 złotych za dwójkę dzieci mniej. I koniec. I nie ma.
No dobrze, dobrze. Panie prezydencie, wróćmy do tej kampanii, bo pan w tej kampanii wsparł jednego z kandydatów i to